Grzegorz Jakubczyk, dyrektor do spraw technicznych firmy Nice Polska. Nowością w naszej ofercie dotyczącej posesyjnych bram przesuwnych jest siłownik Robo sześćset. Siłownik dedykowany jest bramom o maksymalnym ciężarze sześćset kilogramów. Centrala sterująca doskonale znana jest naszym instalatorom, a rozwiązania mechaniczne zaczerpnięte z poprzednich siłowników, sprawdzone, trwałe i niezawodne, gwarantują prawidłową i długą eksploatację bez względu na warunki atmosferyczne i porę roku. Zobaczmy, z czego składa się zestaw. Wewnątrz sam siłownik, pudełko z elementami montażowymi, fundamentowa płyta podstawy, o której za chwileczkę więcej, dwa piloty dwukanałowe Opera z kodowaniem O K O D, tabliczka ostrzegawcza do umieszczenia na bramie, instrukcje bezpieczeństwa i naklejka informująca o sposobie awaryjnego wysprzęglania do naklejenia na obudowie siłownika bądź w bezpośrednim sąsiedztwie. Wspominałem o całkowicie nowej konstrukcji mechanicznej. Od razu rzuca się w oczy nowe wzornictwo pokrywy siłownika. Pierwsza ciekawostka, żeby zdjąć pokrywę, należy najpierw w uprawniony sposób, a więc przy pomocy kluczyka, odblokować i odchylić dźwignię wysprzęglania awaryjnego. To rozwiązanie zabezpiecza przed nieuprawnionym dostępem do wnętrza siłownika osób, które nie powinny mieć do niego dostępu. Po otworzeniu dźwigni ściągamy pokrywę. O wiele ciekawsze są ślimacznice. Nowy Robo sześćset, stary Rox sześćset. Widać, że nowa ślimacznica ma mniejszą średnicę, ale wynika to tylko z tego, że jej zęby są gęściej rozmieszczone. W obu ślimacznicach mamy do czynienia z dwudziestoma pięcioma zębami. Ciekawostką techniczną jest to, że zęby mają większą długość. Wyraźnie widać, że ślimacznica ma wyż-, większą wysokość, a w związku z tym większa długość to większa linia przylegania, większa płaszczyzna przylegania, płaszczyzna nacisku, a w związku z tym mniejsze naciski jednostkowe, co oznacza mniejsze zużycie i większą trwałość. I na koniec opowieści o mechanice kolejna ciekawostka. Korpus nowego Robo sześćset bez problemu można zainstalować na płycie fundamentowej i kotwach pozostałych po zdjętym siłowniku Rox bądź Robus, ponieważ nowe Robo są kompatybilne z poprzednimi siłownikami, jeżeli chodzi o wymiary montażowe. Drobna korekta dotyczy wysokości i nowy siłownik należy podnieść o siedem milimetrów w stosunku do uprzednio zamontowanych Roxów bądź Robusów. Na koniec chciałbym przypomnieć, że tylko autoryzowany montaż przeprowadzony przez naszych autoryzowanych, przeszkolonych instalatorów posiadających ważną licencję instalatora Nice powoduje, że nasza karta gwarancyjna jest ważna i umożliwia wysuwanie roszczeń z tytułu gwarancji w przypadku ewentualnych awarii produktu. Dziękuję bardzo.